Cześć, witajcie, z tej strony pooik. Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Rise of Legends. Kolejny atak w celu podbicia kolejnego terytorium. Tym razem starcie z Dożą. Atakujemy. Bitwa o piratów. Wow, monstrum niezłe.
Pirata odmówiła Doży dalszej pomocy. W odwecie Doża zamierza zająć miasto. Wenca zaprowadziła nas do bazy, która nie została jeszcze zaatakowana przez oddziały Doży.
Chyba idziemy do dzieła. Tak, do dzieła. O, nawet mi nie sklatkowało. Ta gra tendencję ma przy nagrywaniu się klatkować.
W wielu misjach musisz przeznaczać określone zasoby na to, by móc przywoływać innych bohaterów do pomocy. Zacznijmy od przywołania Carliniego, by pomógł ci w poszukiwaniu Lenory.
By się nie czepiał. Ty sobie możesz tak. To nie. Nie, nie.
Zlokalizowałeś lądowisko. Lądowiska produkują jednostki powietrzne, w tym sterowce transportowe, których możesz użyć do przewożenia swoich oddziałów.
Spoko.
Aby przeprawić się nad przepaścią, musisz załadować Giacomo i jego oddziały do oczekujących sterowców transportowych.
Więcej jak na razie on mówił w tym odcinku niż ja. Spoko. Lądowisko. A co ja mogę robić w tym lądowisku? Marnie, marnie.
Otrzymaliśmy doniesienia o pewnych ludziach z Piraty, którzy przyłączą się do nas tylko jeśli zapłacimy im za to.
Widzę, że nie bardzo. Ale to dość logiczne, bo to jednak nie jednostki piraty bym tworzył, a jakby nie jestem jeszcze ich sojusznikiem. To... No, akurat 5, dobrze. Złota mogę brakować? Może? Może troszeczkę. Ale to... Dobra, jedne koszary, inne koszary. Albo jeszcze fortecę parową mogę zrobić. Ale wiem, gdzie ją zrobię. Najpierw wytworzę troszeczkę tego wojska, a już zrobię za mostem. Trzeba będzie się przedostać. Po czym założę... O, tutaj też będzie miasto do podbicia. Będzie trzeba się przedostać. Tutaj już będzie most niezburzony. I tu będę mógł sobie zrobić bazę drugą. I już z jednostkami takimi naziemnymi do końca będę mógł z nich korzystać w bardzo dobry sposób. Co to? Chatka jakaś. Dobra. Może być i chatka.
O właśnie. Kamerka mi zasłania. Ile mam ludzi mogę mieć? Ludności. Dobra. No. Poczekajmy. Na pewno... Nasze wojska. Aha, dobra, rozumiem. Czekaj, czekaj, wait a minute. Ciebie tu nie ma. Co ty tu masz? Co ty tu masz? Dobra, widzę, że trochę wojsk będzie już. Takich lżejszych, ale będą. Ale jeszcze tu coś. Co to jest za monstrum? Ho, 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 atak powietrzny ma niezły. Dobra, tylko ja już się ciebie nie czepiam. Tak, leć tam jeszcze raz, mhm. Spoko, czemu nie? No, jakieś pikanie, nie pikanie, nie wiadomo coś. A wy zostaniecie F. No. Dobrze, misję, misję, tak już robię, no.
Giacomo załadował się już do sterowca. Przetransportuj go teraz nad przepaścią.
Chyba wszystko. Ciężki transportowiec. Wiem, że to jest ulepszony, ale... O, niezły, mocno ulepszony, skoro na jeden transportowiec aż tyle wziąłem. Naprawdę nieźle, nieźle. Dobra. Ty jesteś tym pełnym transportowcem. Ej, co mi tu pika tak? No. Właśnie. Bardzo dobrze, już nie pikaj. Mam jeszcze coś sensownego. To by mi się bardzo przydało, więc sobie zbuduję. Oraz handlową.
Aby wyładować Giacomo, zaznacz sterowiec transportowy i kliknij przycisk Wyładuj wszystkich.
Może mi się przydać. Ojejciu, no! Wiem, że to było tu.
Świetnie. Nauczyłeś się już, jak wykorzystywać sterowce transportowe do przewożenia oddziałów.
Jakieś zwłoki.
W rewanżu za naszą pomoc Lenora przyłączy się do naszej walki z Dożą. Jako dowód zaufania dała mi projekty konstrukcyjne statków powietrznych Piraty.
Dobra. Taka jakaś złamania, jak ją rąbnę tym.
Możesz na tak.
<laughs> Jestem szybszy od tej gry. Spoko. Nie mam pytań. Nie ma co.
Widzę, że...
Lenora wyjawiła zbyt dużo.
Nie.
Śmierć Petruzzo zaszokowała nawet piratę. Najwyraźniej Doża ma jakieś plany względem ludu piraty, które im się nie podobają. Podniebny zgniatacz, którego on konstruuje, dokona blokady piraty i w końcu głodem zmusi mieszkańców do poddania się.
Doża założył świetnie chronioną bazę. Musisz wykorzystać zaawansowane badania i technologię Vinci, by ją pokonać.
Nie chcę podpowiedzi. Ale czekaj, bo to było chyba coś inne niż podpowiedzi. Fuck. Dobra, nieistotne. Dobra, nieważne. Żeby ponieść jak najmniejsze straty. Ale pierw to ja to wzniosę. No nie! Tylko na własnym terytorium!
Aby dowiedzieć się więcej o technologii Vinci, wybierz wskazówki z menu dostępnego pod klawiszem F10.
Ja pierdzielę. Tego nie chcę, bo to jest w miarę dość słabe. O ja pierdzielę, ale mnie wyrąbało. No dobra. Mogę jeszcze jedno to, ale już. A tego też nie chcę tworzyć masowo, bo to jednak... Co to jest? Oskubany! A ja tu nie chcę do niego lecieć, bo i tak tego nic nie będzie miał. Cała artyleria poszła. Wszystkie... O, jeszcze od niego mogłem, ale to na pojedynczy cel przy takich jednostkach to też chyba nie warto. Dobra, moje miasto już jest. Zatwierdzam to, że to jest moje. No. Jest kwestia to ochronić. Myślę, że nic mi tego nie odbije. Dobra. Timonium. A, bo jeszcze tu mogę. Dupa. To... No, dochody Timonium.
Zająłeś neutralne miasto. Dzięki temu powiększyłeś swoje terytorium i będziesz mógł rozwijać gospodarkę, badania i armię.
Przecież teraz mogę tutaj budować. Ja pierdzielę, czemu nie pomyślałem o tym wcześniej? Teraz sobie będę transportował to wszystko. Się męczył z tym. No, co za dekiel jestem.
Wojskową sobie mogę rąbnąć. Dochody, żeby zwiększyć. Czy mam coś sensownego? Miasta szybciej zdobywane. Co? Aha, dobra. Co to nie? Nie, w sumie teraz już nie bardzo, co? Jakiegoś porządnego, sensownego. 2 na 2 dział parowych? Co 2 na 2 dział parowych? Aha, takie zadanie, dobra. Ja sobie wolę więcej tego zrobić. Taki przezorny jest, no. Wenca. A Wency to ja nie chcę, on jest słabym bohaterem. Dochody złota. No niekoniecznie mi się to przyda. To też zresztą. W sumie nie bardzo mam co robić. Mogę jedynie wydać złoto na to coś. Bo nie mam z nim co robić, z tym złotem. To wiem, że dużo miejsc zajmuje i się nie mylę. Cały transportowiec z dwoma działami parowymi jest zawalony. Dobra. No, lecimy z tym jeszcze. Jeszcze niech się skończą robić działa parowe oraz lotniki pirata, tak? Czy ja dobrze to nazywam? Tak. Bo w koszarach już nie będę nic tworzył. Dobrze, wyładuj wszystkich. Się wracaj teraz. Dobra. Oj, troszeczkę jeszcze to potrwa czasu, zanim ja to wszystko ogarnę tak dobrze. Wracaj, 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 wracaj. Chociaż nie, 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 nie. Teraz tak sobie pomyślałem, że może mi się jeszcze później przydać ten transportowiec, coś mam takie wrażenie. Już nie pamiętam kompletnie tej kampanii, bo bardzo dawno ją przechodziłem. Ale coś mam takie wrażenie, że mi się to jeszcze może przydać. Dobra, wydaje mi się, że już taka armia powinna wystarczyć. Zostawię miasto samo, bo nie wydaje mi się, żeby wróg był na tyle inteligentny, żeby musiał go w jakiś sposób jeszcze się zabezpieczać przed nim swoje miasta.
No, dobra. To dolecą te jednostki i możemy ruszać w bój. Dobra. Ty się odsuń tutaj. Nie chcę cię zagarnąć potem, jak będę jednostki wybierał. Dobrze, już robię misję, nie pyskuj mi tu. O, całkiem przyjemna armia, tylko że ja tego przez most nie zmieszczę wszystkiego naraz. Bo to jest zbyt głupie. Oni się będą blokować. Niestety, trochę niedopracowane to jest, ale... No niestety. Dobra, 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 dobra. Okej. No teraz was przepchnę. No i teraz was. Dobra, wszystko chyba. Wydaje mi się, że wszystko zmieściłem. A wy to latacie w większości, tylko ten jeden oddział, co mi się zaznaczył, co teraz biegł. Więc wy to sobie przelecicie spokojnie. Nie będę miał z wami problemu. No nie, tylko nie gadajcie, że to kolejny most. To może być właściwie wroga, ale już leję na to. Ciekawe, czy jak inna znaczy tam, to się nie będą blokować. Tutaj was zaznaczam. Co? No, wy tak sobie średnio radzicie, muszę przyznać. No, co za dekle. Może teraz. Nawet się nie poblokowali jakoś. No. Jeszcze działa parowe swoje zrobią, bo ogłuszą przeciwnika. Nie będzie mógł się ruszać praktycznie. Jedno działo parowe tutaj. A, no więcej. Wy jeszcze do boju. Do boju. A. O ile ja się nie mylę, to wy macie większy atak powietrzny. Tak, nie mylę się. I to się może tutaj trochę sprawdzić. A ona to nie wiem, czy ona ma ogólnie i to taki mały ten ogólnie atak.
O, od dupy strony was ustawiam. No trochę tu armii tutaj było, ale to się nie równa, bo oni są strasznie słabi. Mają tak 8? Miałem wrażenie, że mniejsi mają. A moi mają 7,20. No dobrze. Widzę, że myślałem, że mniejszy. A to ten pająk, on to nie żyje, to muszę go szybko sprawdzić. O, nie napatrzyłem się, ale zdążyłem się zorientować. Dobra, nie ma co. Zaznaczamy ich. A, wiem co zrobię, wiem co zrobię. Nie, muszę się zorientować.
W tej okolicy dużo jest niesprzymierzonych z nikim grup kondotieri. Powinniśmy zjednoczyć je pod sztandarem Miany.
Nie, Condottieri nie lubię.
Mogłoby to dać nam przewagę nad Dożą.
Okej. Okej, okej. Możemy ruszać dalej. Condottieri, nie bardzo mi się chce z nią przyjechać, szczerze mówiąc, w jakiś sposób. O nie, o nie, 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 Lenora, ty to się wycofaj, proszę cię. Kobieto. Bo z tobie się to źle skończy, z tym monstrum. Ale myślę, że z tyloma działami oblężniczymi, które już mają strasznie duży, no, atak oblężniczy, no z 35 to jest naprawdę bardzo dużo w porównaniu na przykład do takiego Giacomo, który i tak rąbie rakietami, to 5 ataków w sumie ma na wszystko. I oblężniczy, i naziemny, i powietrzny. Tylko nie stawiali oporu. Dobra. Coś jeszcze mam tu zrobić? Zawrzyj sojusz, zjednocz neutralny i załóż bazę. A, bo jakie perele poboczne.
Zwyciężyliśmy!
Jej! Zwyciężyliśmy! Jaj! No. W mapie strategicznej.
Dziękuję. Nie wiem, jak mogłam mu zaufać.
Staranniej dobieraj przyjaciół.
Dlatego nam pomogłeś? Chcesz się z nami zaprzyjaźnić?
Nie, nie będę tego komentował.
Proponuję przymierze.
Boże.
A, przymierze. <laughs> Co mam dla ciebie zrobić?
Potrzebuję pomocy. Dacie nam wsparcie z powietrza?
Może. Pod jednym warunkiem.
Boże, nie, śmiać się z tego
Jaki?
Gdy dopadniesz Dożę, spraw, żeby cierpiał.
tak trzeba zagrać. Muszę się ogarnąć, dobrze. A Doża zniknął? Gdzie są Felingo? Felingo tu, a gdzie są pustkowe? Dobra. Czyli trzeba podbić jak najszybciej jak któregoś z nich. No ale jak on się wycofuje do Doży, to go nie dogonię. Już chyba do niego będę miał bliżej, coś mi się tak wydaje. Chociaż też atakuje. Raz, dwa pola. Raz, dwa pola. Dobrze, już trudno. Wybierzemy się na Don Sclario i jego miasto to jest bodajże Felingo. A, pająków nie chcę ulepszać, tego też nie chcę. Kurczę, to by mi się przydało. Też by mi się przydało. Tego nie chcę ulepszać, tego też nie. Pająków nie chcę, bo one nie są zbyt skuteczne. To też nie. A tutaj taniej będzie? Będzie taniej, no dobra. A, dzielnica wojskowa. Taka czy taka tu jest. Dobra. Tego nie chcę, to bym mógł zainwestować albo ewentualnie to. Tylko powietrznym, dobra. W nią nie chcę inwestować tutaj. Lepszone dopalacze, ja pierdzielę. Nie dość, że scena jak z pornosa, to jeszcze to na dopalaczach ciśnie. To spróbuję sobie. Zainwestuję w to. Mam nadzieję, że mi się opłaci. No nic. Mam nadzieję, że się podobało. Zapraszam do komentowania, subskrybowania, zostawienia łapek w górę. Na razie.